Wszystkim, ja jestem Lisopski Bal 4221. Nie wiem, nie pamiętam, jak ja się tam nazwałem, bo chyba wczoraj zmieniłem nazwę i widzę, że tutaj są jakieś turnieje. To sobie skorzystam z turnieja takiego. <clears throat> Jakby co, to ja dopiero wstałem. I dlatego mam taki dziwny głos. Jakaś mapa jest. Ja to zauważyłem, jak weszłem do Stumble Guys. O Stumble Guys już pewnie każdy zapomniał, ale inni Dobra, tego nie będę mówił. I ja nigdy nie byłem na turnieju w Stumble Guys, więc po prostu włączyłem nagrywanie. Jakby co, widzowie, to ja nie będę mówił chyba, ponieważ muszę się skupić. I trochę mnie gardło boli. No i co jest? Nie no. Nie. Dobra. I co jest? Nie no, widzowie, chyba przegram. A nie, jednak nie. Spróbuję przeniknąć przez kolec. Co to? Pierwszy jakiś nowy blok. Ej, dobrze, że na tym parkurze to już przeszłem, ponieważ ja na tym parkurze w ogóle nie umiem nic robić. Jedyne, co umiem robić na parkurze, to sejwować. I widzowie, jeśli jest kolejny turniej, a bardziej kolejna runda. Mam teraz wrażenie, że ta podłoga jest trochę taka śliska. Serio, widzowie. Ja chyba tej rundy nie przejdę.
No nie. I co jest? Widzowie, co jest? Widzowie, ten odcinek miał polegać na tym, że tylko jedną rundę przejdziemy sobie na tym turnieju, więc pa, widzowie, pa.